Jak to my się pójdziemy, kurwa, pod prąd wyjeżdżasz mi na czołówkę, jeszcze masz problem jakiś?
No mam problem, mam problem.
Czym masz problem?
Jeździsz Camacho, jesteś bojówą. Szczerze.
O kurwa.
Mogę go odjebać na miejscu?
Mogę ja.
Mogę ja.
Nie, to nie.
5, 4.
Do piwnicy.
O, tak.
Jebany.
Jeszcze jedna.
Rozwiń swoją myśl.
Wiatr, kurwa, bo Ten popfiltr chujowy.
Dobra.
No wiem właśnie, one takie są, że skrzeczy strasznie.
Dobra, to my zaczynamy.
Dobra, to 4.
tylko równo, równo, Nikolka. Idzie lisek do kurnika. Lisek łakomczuszek, lisek łakomczuszek. Na śniadanko zjadłby kurkę,
bo ma pusty brzuszek,
bo ma pusty brzuszek. Oj, lisku, lisku, wracaj już do lasu. Oj, lisku, lisku, szkoda twego czasu. Oj, lisku, lisku, kurki wciąż biegają. Oj, lisku, lisku, sztuczki twoje znają. Lisek jest spryciarzem. Dobra, nie podoba się burmistrz.
Do Zenwo. Włóż go do Zenwo.
A ty nie podbiegaj, nie podbiegaj.
Nie podbiegaj, cofnij się, bo ją rozstrzelam.
No wrzuć mnie do auta.
Włóż ją do Zenwo, no. Go.
Otwarte jest to Zenwo?
Tak, otwarte jest.
Och, no. Kurwa, popłaczę się, naprawdę.
Do bagażnika mogę spróbować.
No to wkładaj go. Nie moja wina, że go nie obiegaj mnie, bo cię rozstrzelam.
Nie wiem, wiewiór też kurwa wierzę. O, i Chuj w dupę kurwa tej policji! Przecież to jest kurwa żart ten... Kurwa no! Nie mogę kurwa na tym serwerze grać przecież z tą policją.
Zbieraj go, Peter, od razu.
Kurwa się nie da, naprawdę no.
Suspect down.
Zróbcie mi klipa kurwa z tego.
Lekko zepchnąłem. Camacho jeszcze jedno.
No. No to ładnie wbiegł pod koła.
No nie wiem.
No, wbiegł po prostu pod koła. Jeden facet mi wbiegł pod koła.
10-4 strzelają, więźniarkę
Ochroniam od boku, ochroniam od boku.
Wszystkie jednostki.
Wjeżdża tylko więźniarka.
GG, nie? Pewnie będę miał, bo to chyba flaga był, nie? Zaraz będę na rządowy, nie? Wskoczył mi pod koła i to wszystko. Jaki VDM? Wskoczył mi bezpośrednio pod koła, no nic nie mogłem zrobić.
Pełna gotowość, ustawiać się.
No to się domyślam, no już mogę... <clears throat> Już pewnie bana mam, nie? Skoczył po prostu pod koła, no co ja poradzę mu?
174 do dufa.
Nie stał, on u mnie wybiegł przecież.
174 do dufa.
Wybiegł po prostu mi pod koła, no. Co ja poradzę? Zróbcie mi shota, proszę to.
Kolega się obok pojawił.
174 do dufa.
Idolek by mi zabronił. Idolek, Idol, wiecie pani, co mi idol powiedział?
Jaki idolek?
Pierdol już te rodzinne RP i dawaj do nas. No tak mi powiedział, no.
Co pierdoli?
Nie wiem, tak powiedział.
Chcemy rozmawiać w taki sposób?
A jak się nazywa Idolek?
Jerry Green.
Porozmawiać. Oj, Jerry Green.
Do tego wsadzę w śpiączkę.
Nie, jego też pani nie może wsadzić w śpiączkę, nie ma zgody.
Ja bym mu zamiast tej lidokainy mefedron dał.
Ale ja nie potrzebuję na to zgody.
No jak to nie potrzebuje pani zgody?
Nie potrzebuję
Pani może robić co chce?
W śpiączkę mogę wprowadzić.
Kto na to pozwolił? Kto na to pozwolił?
Mam takie prawa.
Ciekawe.
Śpiączkę.
Nie wiem.
Ja pierdolę, idź w chuj.
Uciekajcie stąd, uciekajcie stąd! Szybko, szybko, szybko! Już, już, już! Wszyscy uciekacie, uciekacie, uciekacie!
Stąd!
Jak najszybciej! Zakładnicy opuścili bank.
Moje usta, oczy i zamykam buch. Ona posuwa figury szachowe, oto mój ruch. Kręci się jak pomysł, latuje mi to sus. Leci dym, leci ruch.